W Berlinie powstaną pierwsze przedszkola dla dzieci ze środowisk L G B T. W budynku znajdzie się także wielopokoleniowy dom dla osób homoseksualnych, transseksualnych, biseksualnych czy interseksualnych. A także dwa przedszkola, o których wcześniej wspomniałem, Różowego Tygrysa i Żółto-Zielonej Pantery. Obiekty będą przyjazne dzieciom, które jeszcze nie znają swojej seksualności. Czyli na przykład dla chłopców, którzy lubią zakładać sukienki. Wiceprezydent Białegostoku pochwalił się na swoim Facebooku nową inwestycją miejską, a mianowicie postawieniem nowego szaletu za czterysta tysięcy złotych. Efekt jednak okazał się odwrotny. I jak coś takiego mogło kosztować czterysta tysięcy złotych? Mniej więcej tak wygląda większość komentarzy pod postem. Ludzie piszą, że za taką kwotę wybudowaliby jakiś mały dom, a nie kibelek jeden. Historyk Thomas von der Wunk napisał bardzo wymowne słowa o Rosji, a mianowicie: Rosja nie jest państwem, które posiada tajne służby, ale tajną służbą, która posiada państwo. I zgadzam się z tym w stu procentach. Władimir Putin powiedział, że ostrzał ukraińskich miast i infrastruktury cywilnej z dnia dziesiątego października jest odwetem za atak na most krymski.